Skupisko osadnicze z późnego okresu wpływów rzymskich w Dębczynie położone jest około półtora kilometra na południe od wsi Dębczyno w pobliżu drogi w kierunku Rogowa. Zostało odkryte w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku podczas badań powierzchniowych prowadzonych na lewym brzegu rzeki Mogilicy. Współcześnie miejsce dawnej osady w dużej części zajmują pola uprawne. Stacjonarne badania wykopaliskowe w tym miejscu prowadzono od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku. Przeprowadzili je pracownicy i studenci Uniwersytetu Adama Mickiewicza w Poznaniu, pod kierunkiem profesora Henryka Machajewskiego. Na miejscu wyodrębniono osiem osad, dwa cmentarzyska, w tym jedno domniemane, oraz dwa ślady osadnictwa o nieokreślonej funkcji. Osada istniała przez dwieście lat od roku około sto pięćdziesiątego do trzysta pięćdziesiątego naszej ery. Podstawą do ustalenia cech kulturowych i chronologicznych były głównie pozostałości ceramiki naczyniowej. Teren nad rzeką zamieszkiwała niejednorodna etnicznie grupa związana z nadłabskim kręgiem kulturowym i plemionami skandynawskimi. Część mieszkańców przywędrowała na Pomorze z terenów nad środkowym Dunajem, gdzie toczyły się wojny między plemionami barbarzyńskimi a Cesarstwem Rzymskim w drugim wieku naszej ery. Obiektami odnalezionymi na terenie osady były ziemianki, budynki naziemne i zagrody, a także spichlerze i jamy gospodarcze. Podstawą uprawy rolnej było proso, pszenica i owies. W hodowli zwierząt wyraźnie preferowano bydło. Koniec istnienia osady jest związany z początkiem wielkiej wędrówki ludów. Napływ nowych grup ludności spowodował rozproszenie osadnictwa z nad Mogilicy. Wśród historyków przeważa opinia, że budowniczowie białogardzkiego grodu mogli pochodzić ze społeczności zamieszkującej skupisko osadnicze w Dębczynie.